Witam ponownie. W poprzednim filmiku pokazywałem wam, jak uratowałem baterię Lux Tools. Teraz tą samą czynność przeprowadzę na baterii Dewalt osiemnaście woltów jeden i pięć ampera. Ta bateria też nie pokazuje nic i też nie chce się ładować. Indykator baterii nikt nie pokazuje. No to zaczynamy. Naszym dawcą jest bateria Dewalt osiemnaście woltów pięć amperów. Podłączamy naszego trupa kablami pod baterię naładowaną plus z plusem i minus z minusem. Sprawdzamy dokładnie, gdzie trup ma plus i minus. Teraz podpinamy kabelki. Ostrożnie i spokojnie. Nie śpiesz się i sprawdź dwa razy, czy podłączenia są dobrze zrobione. Tutaj będzie dobrze widać. Teraz przyjrzyj się dokładnie. Teraz zobaczysz, jak jeden kabelek będzie iskrzyć. Ale bez stresu, bo sraczki dostaniesz. Myśl tak. Bateria to tylko trup, a ożywić warto spróbować. Jak już podłączyłeś, poczekaj chwilę, zanim rozłączysz. Dobra, teraz zobaczymy, czy nasz trup z martwych wstał.
Dobra, teraz zobaczymy, czy nasz truje
Z martwych wstał. A tu co za echo? Czyżby ktoś próbował mnie naśladować? Lecimy dalej. Na razie bateria jeszcze jest martwa. Przy naciskaniu przycisku indykator nic nie pokazuje. No to podłączamy jeszcze na chwilkę. Jak będziesz podłączać, to nie wpychaj druta za ostro. Pozostaw podłączone kabelki na około trzydzieści a czterdzieści sekund. Troszkę przyspieszymy ten proces. Żebyś mi tu nie zasnął, bo trochę poświęcenia przy tym jest. Dobra, wystarczy, teraz sprawdzimy, czy nasza bateria ożyła. Teraz jak naciskamy, indykator baterii diodka się zaświeciła. Oznacza to, że pacjent ożył. No i mamy sukces.